Jakby co, były przełożone godziny, więc teraz jest, bo na 17 nie mogę i na 16:30. Dobra. Już przyjechała, wzięła mnionka. Na razie nikt nie wie, gdzie jest szpital. Możecie się dowiedzieć z pierwszego odcinka, choć to nie musi być ten szpital. A ja idę do lasu znowu, może tam będzie. Nikodem, co ty tu robisz? Gdzie jest moja... Idę tam. Idź, na razie. To, co widzieliście, mnie zaniepokoiło. Uciekam. A, co się dzieje? Co to jest za potwór? O, to jest... Idź tam, stary gumę. Ja tu nie chcę żyć. Ty powiedz mi, co się tu dzieje? Idę do domu. Widziałem Nikodema bez ręki, jakby to był jakiś duch. Tam coś widzę kolejnego, ale nie wiem, co to jest. Nie. Muszę założyć kask. Ach, tak mi lepiej. Od razu. Gdzie jest Nikodem? Poczekajcie.